Dobra, Ewka, to idziemy do lasu szukać Yeti. Jak spotkamy Yetiego, to zrobimy mu zdjęcie, a jak zrobimy mu zdjęcie, pokażemy je policji i wypuszczą prastarego dziada, a jak wypuszczą prastarego dziada, to oddamy mu
Starszego brata prastarego dziada, którego...
masz na głowie.
Tak, właśnie tak. To idziemy.
Tak jest.
Ej, Marcin.
Co?
Najpierw musimy ogarnąć aparat.
Dobra, to idziemy. Pamiętasz, gdzie był aparat?
Tak, aparat był...
Pamiętasz ten zaułek?
No tak, to tu.
Tu po lewej powinien być aparat. Patrz! <laughs> Haha! Mówiłem ci, jest!
Ale ty masz pamięć, ja nie mogę.
Biorę go.
Weź najpierw odłóż gdzieś tą łyżkę.
Faktycznie, już mi się nie przyda. Mam to.
Mamy to.
Mamy to.
To lecimy do lasu. Szukać Yeti.
Dawaj.
Marcin, serio?
Co serio?
Mieliśmy iść do lasu.
To jest jedyny las, jaki znam.
Ale to jest jakiś wodospad, to jest środek jakiegoś, nie wiem, bajoro jeziora. A!
Ej, wskakuj!
A! A!
Cześć, wciągnę cię. Teraz. No.
Jezus Maria.
Słuchaj, jesteśmy tutaj, bo to jedyna droga, którą znam do lasu. Prowadzi przez to jezioro, więc wzięliśmy tą łódkę i ciśniemy, no.
Dobra, dobra, no. Spokojnie prowadź tą łódkę, bo się znowu wywalę.
Okej. Ewka, już dopływamy.
Och, nareszcie.
No, patrz, jakie ładne wiewiórki.
I co, myślisz, że to jest Yeti?
Nie wiem, czy to jest Yeti, ale to jest jedyny las, który znam w okolicy.
Wiewiórko.
Ona raczej ci nie odpowie.
A, faktycznie.
Dobra, chodźmy dalej. Patrz, to jest jakaś pani, be nice, bądź miły, to jakaś strażniczka może będzie widziała Yeti.
Marcin, tu nikogo nie ma. Ale ognisko się pali. Może Yeti wszystkich zniszczyło.
Nikogo, przecież to Yeti tylko je pancake'i, zapomniałaś? Patrz, nawet nie zjadła tych kiełbasek.
To są jakieś marshmallowsy chyba.
Patrz, radyjko jest.
Dobra, Marcin, ścisz to.
No ściszyłem, dlaczego?
No bo tutaj trzeba przecież wysłuchiwać Yeti, a nie robić sobie imprezkę przy ognisku. Chodź dalej. Patrz. Jakaś łapa. Że niby to niebezpiecznie.
No faktycznie. <gasps> Jakieś zwierzę.
To jest chyba jeleń albo renifer.
Dzień dobry, jeleniu. Czy widziałeś Yeti? To znaczy tak, czy nie?
Chyba powiedział nie.
Według mnie tak.
No dobra, to chodźmy dalej i po prostu sprawdźmy to.
Patrz, kolejne zwierzęta, ale numer. Czy widziałeś Yeti? Okej, to nie ma sensu. A ty? Ewka, chodź dalej.
Hej, Marcin!
Co?
Może się przejedziemy konno, będzie szybciej. Nie, on chyba nie chce.
No nie, daj spokój, chodź.
O, jest ta strażniczka! Dzień dobry, strażniczko! Dzień dobry! Jestem strażniczką Teksasu. To jest Teksas? Tak, to jest Teksas. To jest teksański las, w którym ja tu pilnuję porządku, a żeby nikt nie dręczył biednych koników. A nie można na nich jeździć? Można, ale tylko pod moją obecność, za moją zgodą, żeby odbywało się to tak, żeby koniki się cieszyły, a nie żeby się męczyły.
Proszę pani, a czy widziała pani Yeti?
Tak, było tu Yeti.
I co, i pani nie uciekała?
Nie, Yeti jest w porządku.
No wiemy, że jest w porządku.
No właśnie.
I gdzie jest?
Nie wiem, czy wam powiedzieć, bo z reguły ludzie chcą skrzywdzić Yeti.
Nie, my nie chcemy nikogo skrzywdzić, chcemy zrobić mu zdjęcie.
A to nie ma opcji, żebym powiedziała. To nie jest jakaś atrakcja turystyczna.
Nie, ale to jest inna kwestia. My musimy zrobić zdjęcie Yeti, bo policja pojmała naszego przyjaciela, można powiedzieć, bo wyglądał podobnie do Yetiego.
No.
No i jak zrobimy zdjęcie Yeti, to policja nie złapie Yeti, no bo będzie widziała tylko jego zdjęcie, ale wypuści kolegę, który był podobny do Yeti, bo zobaczy, że jednak to nie jest ta osoba ze zdjęcia.
Ma to sens, ma to sens. Dobrze, to za mną. Zapraszam.
O, tutaj ile ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dalej, za mną.
Okej.
I voila. Tutaj.
A to jest tylko jakiś samochód.
Właśnie. I tutaj się ukrywa Yeti. Ty, Marcin, faktycznie. Patrz, drzewo. <laughs> Ale numer. Myśli, że go nie widać.
Ej, Yeti! Halo, Yeti!
Czemu się nie odzywa?
To ja, pankejki ci dałem! Tam w górach zimowych, hej!
Hej! Hej! To wy?
No tak, to my. Przyszliśmy ci, szukaliśmy cię, bo naszego kolegę złapała policja i myślał, że to ty i poszedł do więzienia.
No i?
No i chcieliśmy wam ten...
Nie, ja nie pójdę do więzienia za waszego kolegę, bez przesady.
Nie, nie, chcemy tylko zrobić tobie zdjęcie, żeby udowodnić policji, że Yeti jest na wolności, a kolega nie jest winny.
Hej, hej, ale jak zrobicie mi zdjęcie, to zaczną mnie znowu ścigać.
No to prawda. Faktycznie. No ale przynajmniej będą ścigać ciebie, a nie kolegę, który w ogóle nie jest tobą.
No, ja to widzę inaczej.
Ja teraz mam spokojną głowę i być może nie muszę się już ukrywać w tym busie. A teraz każesz mi zrobić zdjęcie i mieć znowu niespokojne życie, kiedy mam taką szansę.
Hej, dałem ci pankejki, co jest? Teraz będziesz niewinnego człowieka wrabiał?
Nikogo nie wyrabiam. Samo się tak stanęło. I policja sama się wrobiła.
No masz rację.
Nie ma opcji, nie dacie, nie ma opcji na zdjęcie, nie ma.
Ej, no Yeti.
Nie ma opcji.
Ej, no co mam zrobić, żeś dał mi zrobić zdjęcie?
Nic!
No.
Nie ma opcji.
A gdybym...
Co gdybyś?
No zrobił coś śmiesznego dla ciebie, nie wiem, jakąś przysługę, po prostu no...
Widzę, że bardzo ci zależy. O, dobrze. W takim razie, jeżeli zrobisz koncert, tak.
Ale nie umiem śpiewać.
Nie obchodzi mnie to. Jak zrobisz koncert przed szeroką publicznością, to dam sobie zrobić zdjęcie.
Serio?
Serio.
Ja nie wierzę, Ewka, ja nie umiem śpiewać.
No to się nauczysz, trudno, musimy zrobić koncert. Znaczy się, ty musisz. <laughs>
Ach.
Będę tu czekał.
Idę ogarnąć scenę, widownię, mikrofon i koncert. Ewa to wszystko nagra aparatem i ci pokażemy.
Okej, a potem nie ma problemu. Dam sobie zrobić zdjęcie.
Co za życie. Ha! Pełne przygód.
Dobra, idziemy. Z powrotem na tą łódkę. Hej, czekaj.
Co?
Skoro już tu jesteśmy, to może spytajmy panią, że zrobiła mi lekcję tego.
Czego?
No na koniu.
W sumie okej, chętnie odwlekę ten koncert. Proszę pani, czy Ewka mogłaby się przejechać konno?
Tak? Jasne. Może na moim koniu jest najbardziej, że tak powiem, oswojony. Dziękuję. Hop, nie tak. Musisz trafić na siodło. Czekaj, konik, chodź tu na prawo. Hej, udało się! Opa! Ale galop! Jezus! O, nawet po wodzie biega! Po wodzie biega! Ale jazda, schodzę z niego, bo się boję! No mam nadzieję, że się podobało. Tak, tak, podobało się!
Dobra, Ewka, koniec tych przyjemności. Teraz przede mną jest mega presja.
Dobra, idziemy po koncert. Znaczy się no.
Ogarnąć mikrofon. W tym samym miejscu, że byliśmy z aparatem akurat. Dobra, Ewka, to łap ten.
Co?
No ten aparat. A ja biorę mikrofon, bo w końcu ja będę koncertował. I lecimy.
Dawaj, ale gdzie?
No właśnie, gdzie? Gdzie mam wystąpić?
Nie wiem, musimy ogarnąć jakąś scenę i zaprosić ludzi.
No właśnie, scena i ludzie. Żeby ludzie przyszli.
I żeby scena była.
I ludzie.
I scena.
To chodźmy na miasto.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy chciałaby pani przyjść na mój koncert?
Koncert? Chętnie. A jaki koncert?
Jeszcze nie wiem.
A gdzie?
Jeszcze nie wiem.
Marcin, zwariowałeś? Najpierw musimy ogarnąć ci stylizację, scenę, a potem zapraszać ludzi.
Stylizację?
Ty jesteś przecież w ciuchach narciarskich, zresztą ja też. Ale ty jesteś artystą, nie możesz być w ciuchach narciarskich. Musimy ci zrobić nowy fryz, nowy look, załatwić scenę, potem zaprosić ludzi, a w ogóle to przygotować piosenkę, nauczyć się tekstu na pamięć i zrobić mega show! Chodź za mną, powiem ci wszystko po drodze.